Witam Państwa serdecznie. Jak Państwo doskonale wiecie, bohaterką dzisiejszego spotkania jest pani Roma Krysiak, która stoi obok mnie, ale o autorce wiszących prac szerzej opowie za moment Robert Sękiewicz. Ja chcę przypomnieć Państwu, że wystawa ta odbywa się w galerii, która zupełnie niedawno uzupełniła działalność ośrodka, bowiem wcześniej działalność plastyczna pod kierunkiem Roberta Sękiewicza odbywała się w oparciu o tamtą przeciwległą salę, którą dziś nazywamy Dużą, dumnie nazywamy Dużą. Natomiast ta galeria zaczęła funkcjonować przed niespełna rokiem, około rokiem. Przez Roberta została nazwana Galerią Słoneczną. Państwo dziś nie jesteście w stanie dociec źródła tej nazwy, dlatego że już jest późne popołudnie, nie świeci słońce. Jak zajrzycie tutaj w słoneczny dzień, to będziecie wiedzieli, dlaczego jest to Galeria Słoneczna.
Pani Roma jest absolwentką tutaj Wydziału Sztuki Akademii Jana Długosza w Częstochowie. Studiowała malarstwo w pracowni profesora Jarosława Kweclicha i taki też był ten jej dyplom jakby główny. A tą wystawę, tak usłyszałem od autorki, i to jest praktyka normalna, z, jeśli chodzi o akademicki cykl nauczania, nie tylko w Częstochowie, ale wszędzie, można nazwać aneksem do tego dyplomu. Niewielka przestrzeń, siedem rysunków o niezwykłej emocjonalności, skali ekspresji. Są to motywy abstrakcyjne, niemniej układają się w, w jakiś rytm gry światła i cienia, waloru czerni i bieli. Wiemy to od artystki, że ten cykl jakby był bezpośrednio spowodowany jej osobistymi przeżyciami dotyczącymi, krótko mówiąc, stanu zdrowia. Bardzo ciekawe, wartościowe prace. Zapraszamy.
Cykl prac rysunkowych, który dzisiaj prezentuję w Galerii Słoneczna w Gaude Mater, jest pierwszą wystawą rysunków. Powstał on w trakcie przygotowania pracy dyplomowej, malarskiej pracy dyplomowej. Myślę, że, że właśnie ta czerń i szarość, chociaż światło tutaj również jest, gra istotną rolę, ale dominanta czerni, tej szarości to jest właśnie wyrażenie tych wszystkich przemyśleń, emocji, które, które towarzyszyły mi podczas tworzenia tych prac. Niemniej jednak myślę, że, że w tej chwili będę dążyć bardziej ku światłu i myślę, że te prace będą już nieco bardziej miały wydźwięk optymistyczny.